Pinokio.
W małym włoskim miasteczku mieszkał pewien staruszek. Nazywał się Geppetto. Czuł się samotny i postanowił wyrzeźbić chłopca z drewna. To drewniane polano było bardzo dziwne. Umiało płakać, śmiać się i ruszać oczami. Dał mu na imię Pinokio. Pinokio umiał nawet mówić, jakby był zwykłym żywym dzieckiem. Małym łobuziakiem.
Pinokio!
Pinokio był bardzo niegrzecznym chłopcem, który nigdy nikogo nie słuchał, nawet Geppetta.
Cześć!
O, Pinokio! Pinokio!
O, to było zabawne. Jestem bardzo głodny. O,
Witaj.
to tylko świerszcz.
Tak? Jestem świerszczem.
Umiesz mówić, chociaż jesteś tylko owadem?
Nie mów tak! Ty też jesteś tylko drewnianą lalką, a przecież potrafisz mówić.
Ty, gamoniu, to nie twoja sprawa. A masz! Taki jestem głodny. Jest tu coś do zjedzenia?
Rzadko się zdarza, aby drewniana lalka mogła się stać prawdziwym chłopcem, żeby tylko nie był niegrzeczny, bo już na zawsze zostanie lalką. Ah. O nie! Pinokio! Pinokio! Co za dym! Nie da się oddychać! O, biedactwo! Co mam zrobić? Już wiem! O tak! Pinokio! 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 Pinokio!
A, moja noga!
<laughs> Napraw mi nogę!
Naprawię, jeśli przyrzekniesz, że teraz już będziesz grzeczny.
Obiecuję, proszę, tatusiu.
Tatusiu?
Ależ tak, ty mnie wyrzeźbiłeś, a więc jesteś moim tatą. Pomóż mi.
Tatusiu? Długo czekałem, aby usłyszeć to słowo. <laughs>
Pinokio dostał nauczkę i wyciągnął wnioski. Postanowił być grzeczny i pójść nazajutrz do szkoły tak, jak Geppetto mu kazał.
Idziesz dziś do szkoły. Kupiłem ci książki, które potrzebujesz. Jak pięknie. O, pasuje ci ten strój. Proszę, twój elementarz.
O, dziękuję bardzo. A gdzie twoja marynarka, tato?
<laughs> Zdjąłem, bo dziś jest bardzo gorąco. <laughs>
Pewnie kupiłeś elementarz za pieniądze ze sprzedaży marynarki, prawda?
Nieważne, synku. Idź spokojnie do szkoły. Obiecaj mi, że będziesz grzeczny i będziesz się uczył.
Obiecuję.
Ha! Zapraszam, panienko, na najlepsze na świecie przedstawienie lalkowe! Moje lalki poruszają się zupełnie jak żywe!
Ojej, niemożliwe! Lalki poruszające się jak żywe?
Oczywiście, powinieneś wejść i obejrzeć. Nie wahaj się.
Niestety, muszę iść do szkoły.
Cóż, chłopcze, dobrze się zastanów. Do szkoły możesz pójść jutro, a dziś występujemy ostatni raz.
O nie! Obejrzę, tak, wejdę na krótką chwilę.
O, zaczekaj, jeśli chcesz wejść, musisz zapłacić za bilet.
Ale ja nie mam pieniędzy.
Nic nie masz?
Chłopcze, ja kupię twój elementarz. Jeśli chcesz kupić bilet, pomogę ci.
Nie potrzebuję elementarza.
Potrzebujesz, moja droga, ciągle go wyrzucasz.
Chwileczkę.
Już załatwione, prawda? Do widzenia, idziemy!
Mamo, to boli. W porządku, dziś ostatnie przedstawienie. Muszę go obejrzeć. Proszę o to pieniądze.
Dziękuję. Dobrej zabawy. Zaraz zaczynamy! Zapraszamy!
Widziałeś go? Tego drewnianego chłopca? On musi być prawdziwym leniuchem.
<laughs> Znaleźliśmy głuptasa.
Pinokio już na pewno jest w szkole i siedzi na lekcji.
Przy tym stole Pinokio będzie odrabiał lekcje. Mam nadzieję, że spodoba mu się w szkole.
Pięknie dziękujemy, dziękujemy.
Ale była zabawa.
Hej, mały, zaczekaj.
Lis i kot zaczepili Pinokia. Zapytali, czy ma pieniądze na elementarz. Pinokio nieostrożnie się pochwalił, że zostało mu kilka monet. Lis zapytał, czy nie chciałby mieć ich więcej. Pinokio bardzo się zdziwił i zapytał, po co to robić. Lis odparł, że jak się ma dużo pieniędzy, można kupić nowe ubrania. Pinokio przypomniał sobie, że Geppetto sprzedał marynarkę, aby kupić mu książki. Lis zapewnił Pinokia, że będzie mógł ojcu kupić nową. Pinokio chciał wiedzieć, co ma zrobić.
Przygotowałem pyszną kolację. Na pewno będzie mu smakować. Miło jest mieszkać z dzieckiem.
Znaleźliśmy się w zaczarowanym lesie.
Zaczarowanym.
Jeśli zakopiesz monety, przez jedną noc się rozmnożą.
Wystarczy jedna noc.
Rozmnożą się po zakopaniu? Kłamiesz.
To do widzenia.
Żegnam.
Słucham?
Do widzenia. Nikogo nie można uszczęśliwiać na siłę. Nikogo, prawda, kocie?
Właśnie, przecież nic na tym nie zyskamy. Cześć.
Chwileczkę, jesteście pewni, że wystarczy zakopać pieniądze, aby je rozmnożyć?
Nie musisz nam wierzyć, nie szkodzi. Cześć!
Do widzenia.
Dobrze, spróbuję. Tatusiu, jutro kupię ci nową marynarkę. Nie wrócę dziś do domu, ale nie martw się o mnie.
Spóźnia się, tak się martwię. Co też mogło się z nim stać?
Policzę do trzech i zwiążemy go sznurami.
A potem powiesimy go na tamtym drzewie.
Mamy świetny plan. <laughs> Uwaga!
Wyżej! Jeszcze trochę. Ach.
Pinokio! Gdzie jesteś?
Ratuj, tatusiu! Pomóż mi!
Pinokio długo wisiał na drzewie. Miał czas na rozmyślania. Zrozumiał, że przyczyną jego nieszczęścia było to, że nie poszedł do szkoły.
Powinienem był wtedy pójść do szkoły. Ja chcę do domu.
A przyrzekniesz mi, że już będziesz grzeczny?
Kim jesteś?
To nieważne. Jesteś pewien, że dotrzymasz obietnicy?
Jakiej obietnicy?
Obiecaj mi, że już nigdy twój tata nie będzie się o ciebie martwił. Dotrzymasz słowa?
Oczywiście, obiecuję.
Dobrze, więc ci pomogę.
Dziękuję, dobra pani.
Pinokio, Pinokio, na pewno cię znajdę.
Nie, nie pójdę, stój, ja idę do szkoły. O nie!
Spokojnie, to był tylko zły sen.
Sen? Co za ulga.
Powiedz, Pinokio, poszedłeś wtedy do szkoły, jak obiecałeś?
O tak, poszedłem, uczyłem się czytać i pisać. O, co się dzieje?
A nie wybrałeś wagarów przedstawienia teatru lalkowego?
A co to jest przedstawienie? Ja nigdy go nie widziałem. To niemożliwe! Co się stało z moim nosem?
Nie sprzedałeś elementarza, aby kupić bilet do teatru?
Nie, naprawdę, mój elementarz został w domu. O! Mój nos jest dziwny, pomóż mi, tak się boję.
Skłamałeś, Pinokio, a kiedy kłamiesz, to rośnie ci nos.
Wybacz, nigdy już nie skłamię. Proszę, pomóż mi.
Obiecujesz?
Obiecuję. Mam nos taki jak przedtem.
Nawet niegrzeczny chłopiec musi słuchać wróżki.
<laughs> A?
Haha! Cześć!
Czy to była wróżka?
Ależ oczywiście, dba o sprawiedliwość i dobro na całym świecie.
Ach tak, a ty kim jesteś?
Ja? Przecież wiesz, kim jestem, więc dlaczego mnie pytasz? No dobrze, zapomnijmy o przeszłości. Teraz powinieneś jak najszybciej wrócić do domu.
Do Geppetta? Teraz sobie ciebie przypominam.
Pinokio, na pewno cię odnajdę.
Dziękuję za wszystko, dobra wróżko. Uważaj na siebie, świerszczu!
Żegnaj! Do zobaczenia!
Wracaj prosto do domu.
Pa, pa!
Jasne! <laughs>
Co tak marudzisz? Szybciej, szybciej, bo spóźnisz się na odjazd.
Na odjazd?
Właśnie, wozu do krainy zabawek.
Krainy zabawek?
Ukochanej krainy dzieci. Nie ma tam szkoły ani tabliczki mnożenia. W krainie zabawek najważniejsza jest zabawa.
Lepiej nie, ja muszę chodzić do szkoły. Chcę, aby mojego tatusia cieszyły moje dobre stopnie.
Aleś ty niemądry. Tatuś się cieszy, kiedy dziecko jest szczęśliwe. Nie znasz przysłowia szczęście dziecka szczęściem rodziców?
To przysłowie jest bardzo słuszne. Jadę! Jadę z wami, chłopaki!
Pinokio znowu uległ pokusie. Obiecał wróżce, że już nigdy nie zasmuci tatusia. Brakowało mu silnej woli i dlatego nie dotrzymywał słowa. Jeszcze raz wpadł w złe towarzystwo.
Pinokio, gdzie jesteś, synku?
Przywiozłem dziś dużo leniuchów.
Dobrze się sprawiłeś, przywieź mi ich więcej.
Tak jest. Na całym świecie jest pełno leniuchów. Będę ich tu dowoził w nieskończoność. Do widzenia!
Dziękuję. Dzieciaki, dzieciaki, oto miejsce dla was. Róbcie co chcecie, bawcie się jak wam się podoba.
Dzieci bawiły się bez przerwy całymi dniami. Nie myślały o nauce. Pinokio stał się prawdziwym próżniakiem. Aż pewnego dnia
O! <laughs> Przykleiły mi się ośle uszy! O nie! Nie są przyklejone! Wyrosły mi ośle uszy i ogonek! Co się ze mną dzieje? I jak ja wyglądam?
Ludzie chętnie kupują osiołki. Tutaj zamieniają dzieci w osiołki i drogo je sprzedają.
Ach, świerszczu, powiedz mi, co się stało?
Spójrz na to!
A?
Jak masz na imię?
I o!
Dobrze, zmieniłeś się już w prawdziwego osła.
Romeo!
A ty jak się nazywasz?
Romeo!
Potrzebujesz więcej czasu. Następny.
To straszne.
Jak widzisz, w krainie zabawek dzieci zamieniają się w osiołki, ale zapomnij już o tym, bo Geppetto znalazł się w niebezpieczeństwie.
Co grozi mojemu tatusiowi? Mów!
Wyruszył na morze, aby cię odnaleźć i natrafił na sztorm.
A?
Ruszaj natychmiast, aby mu pomóc. Nie wiem, czy jeszcze zdążysz. Szybciej, szybciej!
Dziękuję i żegnaj, świerszczu. Dalej muszę iść sam.
Chcesz stąd skoczyć?
Tak, żegnaj.
Zaczekaj! Pinokio!
Pinokio bardzo długo płynął. Spędził w morzu wiele dni. Na szczęście miał ciało z drewna, więc nie mógł utonąć. Aż tu pewnego poranka stało się coś nieoczekiwanego.
Co to? Wygląda jak grota. Ależ to tatuś! To ty, tatusiu!
O, Pinokio, synku!
Tatusiu, tak jestem szczęśliwy!
O, Pinokio!
Nareszcie cię znalazłem, mój tatku!
Synku, co się stało z twoimi uszami?
W krainie zabawek nic nie robiłem, tylko się bawiłem. Tam niegrzeczni chłopcy zmieniają się w osiołki.
Nie płacz, synku, wszystko będzie dobrze. Naprawię twoje uszy po powrocie do domu.
Naprawdę?
Oczywiście.
Ale jak stąd uciekniemy?
Wielokrotnie próbowałem się wydostać, ale...
Ale się nie udało.
Wieloryb otwiera paszczę tylko wtedy, kiedy coś je. Wtedy do środka wpływa mnóstwo wody. Gdy próbuję uciec, woda z powrotem mnie spycha. Psi!
Ojej, ależ ty głośno kichasz! Zaraz! Mam wspaniały pomysł!
Jaki pomysł?
Musimy zmusić wieloryba do kichnięcia.
Ale jak? To niemożliwe.
Nie martw się, zostaw to mnie!
Udało się! Trzymaj się mnie mocno, tato. Wiesz, że ja nie tonę.
Pinokio znowu płynął z wszystkich sił. Pragnął pomóc swojemu tatusiowi.
O!
W końcu zobaczyli w oddali ląd. Pinokio był już bardzo zmęczony.
Pinokio? Pinokio! Dobrze się czujesz?
O! Czy to ty, dobra wróżko?
Wspaniale się postarałeś.
Byłeś bardzo dzielny.
Dziękuję, Pinokio.
Nie ma za co, tatusiu.
Dziękuję ci, Pinokio. Uratowałeś mi życie.
Tatusiu, od dziś będę grzecznym chłopcem. Jestem tylko drewnianą lalką, ale będę się starał być taki dobry, jak prawdziwy chłopiec.
Powiedz mi, Pinokio,
Słucham, dobra wróżko?
czy zawsze będziesz grzeczny?
Tak.
Możesz już wstać z łóżka.
Oczywiście.
O!
Stałem się człowiekiem. Dobra wróżka zamieniła mnie w człowieka.
To nie ja. Stałeś się człowiekiem dzięki swojej wielkiej wytrwałości i dzielności.
Tatusiu.
Synku.
<laughs> Jakie to miłe!
Nie ciesz się przedwcześnie. Nawet człowiek może się zamienić w drewnianą lalkę. Lalkę, którą zwiedli na manowce źli koledzy.
Popatrz, potrafię szybko biegać, tatusiu.
Dobrze. Pinokio, wracajmy już do domu.
Dobrze.
Od tamtej pory Pinokio i Geppetto, jak prawdziwy ojciec i syn, żyli długo i szczęśliwie.